Siemano, witajcie w nowym szorcie na kanale. Tak, podsumowanie styczników. Miedź z białych i miedź z czarnych. I tam dużo jakiś, to ogarniam teraz, nie? No, takie robaczki. Zaraz wam pokażę dokładną budowę. Te były cięższe, te lżejsze i w tych było więcej miedzi. cztery gramy jeden, tutaj trzy gramy jeden. Większe styki, a tutaj mniejsze. Od razu wam pokazuję teraz. O, widzicie mniejsze. Tam już mam odzyskanych sporo. Widać, że to są bomby większe. Rzucę dla porównania obok. Mniejsze. Na końcu sobie to zważymy. Najpierw wszystko odzyskam i pokażę wam budowę tych styczników. No, fajne robaczki. Biały, czarny. Widać od razu duży srebrny groszek, a tutaj widać mniejszy. Porównanie. Też ogromna cewka. Widzicie, ledwo się tu mieści. Mała cewka. Jest miejsce na powietrze. No, widzicie, do dołu miejsce. Tutaj nie ma. Jak to ogólnie wygląda? Popycha, magnes przyciąga elektro. I popycha styki. Tu tak samo. Najpierw białe. osiemdziesiąt dwa gramy stali, osiemdziesiąt gram czystej miedzi, trzynaście i pół grama malutkiego srebra na stykach. I udało się odzyskać trzy gramy srebra. Przekaźniki czarne osiemdziesiąt sześć gram stali, siedemdziesiąt sześć gram miedzi, dwadzieścia dwa i pół grama srebra na stykach, jest trochę plastiku, czyli dwadzieścia gram. I trzy gramy siedemset sześćdziesiąt tych styków, z których da się wyjąć srebro, czyli około dwa gramy czyste. Tranzystory sześćdziesiąt gram miedzi, cewki dwadzieścia pięć gram stali ferrytu i siedemdziesiąt trzy gramy miedzi. No i malutka kubka plastiku, chociaż gdyby tamte dał, byłaby gdzieś taka. Łączna ilość miedzi trzysta gramów, bo tu sześćdziesiąt i z tamtych tych wszystkich około dziesięć, no, czyli trzysta gramów, no i odejmując sto dziesięć gram, czyli zakup, sto dziewięćdziesiąt gram miedzi na plus, plus pięć gram srebra. Jest dobrze, więc co, to na tyle, cześć.